Ja zachęcam serdecznie do głosowania na panią Agnieszkę Rupniewską. Mówię to jako rodowita zabrzanka. Mieszkam w Zabrzu już ponad 60 lat i widzę w pani Agnieszce nadzieję na zmiany. Jest to osoba bardzo energiczna, ma bardzo pozytywną energię i myślę, że będzie mogła dużo dla nas wszystkich zdziałać.
Szanowni Państwo, zachęcam Państwa do głosowania na Agnieszkę Rupniewską. To osoba młoda, ale i z doświadczeniem. W Zabrzu potrzebna jest zmiana pokoleniowa. W Zabrzu potrzebna jest nowa osoba na funkcji prezydenta miasta. Ja głosuję na Agnieszkę Rupniewską i zachęcam Państwa do tego, żeby 21 kwietnia pójść na wybory i zagłosować na Agnieszkę.
Cześć, nazywam się Mateusz. W drugiej turze wyborów głosuję na Agnieszkę Rupniewską, ponieważ uważam, że jest najlepszym kandydatem, aby w tym mieście po prostu żyło się lepiej, młodym ludziom, jak i całej reszcie. Więc ma mój głos i zachęcam również Was wszystkich do głosowania na Agnieszkę w drugiej turze wyborów.